Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, by nas wyrwać z czarta mocy, co się narodził tej nocy, by nas wyrwać z czarta mocy. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do
Wzajemny. Chciałam złożyć wszystkim obecnym osobom tu najlepsze życzenia spokojnych, radosnych, zdrowych przede wszystkim świąt, rodzinnej, życzliwej atmosfery, dużo miłości i dobroci. Niech ta łaska Boża emanuje na nas i wyzwala w nas jak najlepszego ducha naszego wewnętrznego, który będzie emanował w stosunkach międzyludzkich i w rodzinie, i w sąsiedztwie, i w środowisku. Także wszystko.
Taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, niebie, wiatru, płatkom śniegu. Taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam los go składa w darze. Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapach niesie. Nędzy świata złość okrutna, dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nadzieją się cieszą.
Idziemy z ochotą i niesiemy Bogu.
Mirrę.
Kadzidło. Złoto.
Poczekajcie, trzej królowie, dajcie mi się dopchać, jeszcze ptaki nie śpiewały koło tego żłoba.
Cicha noc, święta noc, Się ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie obcy wśród, wierną wiece zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud.
Kto wie, co się narodził tej nocy, by nas wyrwać z czarta mocy? Co się narodził tej nocy, by nas wyrwać z czarta mocy? Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.